Witam, witam gwintowników. Dzisiaj czas na niezwykły deck Skellige. Testowaliśmy już wczoraj na streamie i powiem wam, że jest jednym z najciekawszych w ostatnich miesiącach, tak mi się wydaje, bo wraca Cerys i wraca Pyskaty, Gudmund Pyskaty, więc deczek bardzo kombinacyjny, ciekawy, ale też ma swoje wady w postaci tego, że musimy dobierać bardzo, bardzo dobre karty w pierwszej rundzie. Jeśli nie dobieramy, no to będzie trudniej, ale myślę, że deczek ciekawy, łapa w górę oczywiście, jeśli chcecie więcej gwincika na kanale i wam się podoba. I następnym razem zobaczymy, co tam w Nilfgaardzie piszczy na tym nowym dowódcy. Co prawda tutaj na Skellige nie będzie nowego dowódcy, bo szczerze wam nie polecam. Nie polecam wam granie, bo ten lider nie jest jakiś mega mocny. Za to będziemy grali na pandzie, będziemy grali na tym starym, dobrym niedźwiedziu, więc myślę, że spoko. Myślę, że spoko. To już jeśli ktoś by chciał próbować tą nową umiejkę, no to dajcie znać, ale moim zdaniem jest najsłabsza na razie z tych sześciu nowych. Teraz tak, może jakiś ofir poleci. No super, super. Oczywiście do połowy kwietnia możecie sobie tutaj robić te legendarki premium. Później już będzie dwa razy drożej, ale te karty brązowe będą tańsze, nie? Więc teraz najlepiej cisnąć sobie legendarki, jeśli macie w planach oczywiście. No i cóż, jak tam podróż u was? U mnie jest level, już wam mówię, 10. Bardzo fajnie, mamy już monetę z płotką, mamy tutaj tego Srarda. No i niedługo będzie mroczny las. Bardzo się cieszę. Jeszcze trochę. Ale przejdźmy do talii, bo Skellige naprawdę ciekawe, ale no też z bardzo mocną Cerys, więc no Redzi idą taką dziwną taktyką, wam powiem. Najpierw Dzik dostał mega mocnego buffa, a teraz Cerys jest też no praktycznie jakimś hardcorem totalnym, bo wyciągamy sobie tarczowniczkę, jedną tworzy, dwie lecą z deku, to już są trzy i jeśli później wrzucimy tym pyskatym znowu do deku, żeby zagrać jeszcze raz, na przykład z dekretu albo z dobierania, na przykład w drugiej rundzie możemy pyskatego wrzucić, jeśli nie ma dekretu, no to wtedy zobaczcie, że trzy tarczowniczki są już wrzucone w dek i mamy jeszcze jedną stworzoną i wtedy używamy sobie pandy i jest 20 punktów. Także no, sroga impreza. Do tego Morg, który jest świetny w obecnej mecie, zwłaszcza na syndykat. Krucza Matka też świetna. Błogosławieństwo na Wildkarla i na Ziutę. Do tego Hajdawer, który będzie dwa razy grany z pyskatym. Warto, żeby wyleciał w pierwszej albo w drugiej. To by było naprawdę super.
Później jest Ziuta, no to wiadomo, Mork z Gudmundem to jest minimum 9 punktów. Zawsze coś, jeśli nie zagralibyśmy optymalnie. Myszowór ma runę, ma wyciąg do wyciągnięcia i jeszcze tu jest Gremista. Gremista, no na oczyszczenie to zawsze w cenie. Dlaczego nie? Oczywiście tarczowniczki. I tutaj mamy takie zapychacze w postaci adeptek, na bestie mamy 2 razy tresera, niedźwiedzia i troszkę tutaj strzałów. Ewentualnie tu możecie sobie jakieś czwórki inne wrzucić. Cokolwiek no. Cokolwiek na Skellige. Ale myślę, że niedźwiedzie zostają, a tutaj te strzały ewentualnie coś tam można pozmieniać, nie? Żebyśmy mieli też bestie. No, jest w porządku. Tutaj też mamy z kruczej matki dwie bestie pod adeptkę. No i zobaczycie, jak tym się gra. Jest to deczek kombinacyjny. I bardzo ważne jest dobrać Cerys w pierwszej, niestety. Niestety, powiem wam szczerze, w sumie najważniejsze. Jeśli nie dobierzecie Cerys, jest no dosyć ciężko. Dosyć ciężko. No bo nie macie też później tego na cmentarzu, też tracicie ogromne tempo. Więc co tu dużo mówić. Cerys jest bardzo ważna w pierwszej. No ewentualnie można się dekretem posiłkować i wtedy ten dekret znowu zląduje w deku. Musicie później w drugiej już tego pyskatego grać. Także no, a widzę, że rywal tym srogim monsterem będzie grał. Rój krabopająków. Z tego co wiem, tam jest dobry deczek właśnie pod rój. A nie, myślałem, że to będą kraby z nową umiejką, ale dobra, to może być taka czysta pasywka. No i okej. I teraz, wiecie, mamy bardzo dużo kart, których nie chcemy dobrać. Na przykład Giga Skorpiona, na przykład tarczowniczkę, więc teraz zostawiamy, nie? Zostawiamy tak jak jest. Nie jest to optymalny deck, ale na przykład mamy Wildcarla, mamy już Cerys i mamy na przykład Ziutę, więc świetna sprawa. I żeby tutaj długo
Jestem gotowa.
nie mitrężyć, to od razu sobie to odpalamy.
Nasze tarcze są murem!
No i mamy tutaj 15 i później będzie to do deku lądowało. No i fajnie, zobaczcie, atak z powietrza tylko za 3. Fajnie wyrównane. Teraz tak, możemy sobie Wildcarla zagrać albo jakąś tutaj runę. To jest pod bestią, wzmocnij sojusznik Korsarza. Korsarza to chyba nie ma. Ja tą bestię zagram.
I tutaj jest też fajne, że mamy dodatkową piątkę. Nie bardzo trzeba coś tam jakoś buffować. Nie ma silników, nie? Ja już sobie zagram tą piątkę, żeby może dominację jakoś wyciągać. Cokolwiek może się przydać. No i teraz tak. Wiecie co? Strzelamy. Strzelamy tutaj. On też bardzo słabe tempo zagrał. Więc oszałamiające też będzie na drugą larwę. I ja prawdopodobnie jeszcze zagram Wild Karla i Ziutę. I to będzie tyle. Prawdopodobnie tyle. Okej. Adrenalina, czyli to jest ten deczek organiczny z tamtego sezonu. No teraz dla tempa właśnie... O, super, Hajdawer jeszcze, świetnie. On jak w pierwszej rundzie wylatuje, to jest naprawdę duży plus. I teraz ważne, żeby tego pyskatego dobierać już na rękę, nie? No z drugiej strony on może tutaj jakoś jeszcze sforsować tempo, ale zobaczymy. Zobaczymy, patrzcie, to Igni, rewelacja. I teraz tak, tutaj gramy sobie Wild Karla, zostawiamy jedną pandę, żeby mieć na ostatni ruch na Cerys. To jest tak idealnie wyliczone, żeby raz w Cerys i trzy razy w faworyta i raz znowu w Cerys. Okej, dorzucił troszkę barachła. Co my mamy? Możemy ewentualnie Giga Skorpiona. Giga Skorpiona, ewentualnie będę musiał Morka grać, ale... Dobra, niech będzie.
Niech nas bogowie mają w opiece.
Fajnie by było, gdyby ta karta nie była najmocniejszą, ale to jest na równo, nie? Jakby było 13. Tutaj najwyżej ten Mork poleci, nic nie poradzę. Pasożyt. Kurczę, kolejnego dorzucił.
I co? Nikt więcej nie odważy się ze mną zmierzyć?
Nie wiem, może będzie krewetkę grał. Jak będzie grał krewetkę, to cóż, ale szkoda, że jesteśmy na tym coinie. Powiem wam, że przekichane. Możemy to przegrać po prostu. Odrażająca. Możemy to po prostu przegrać.
Pora nakarmić rekiny!
Dobra, ale krewetka to robi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze lidera odda. O, ale słabo. No dobra, to on teraz krewetkę dopiero by zagrał.
No to ja mam idealny pas. Mamy coiny z płotką. Ile on tu zagrał? Lidera oddał. Co? Moim zdaniem super, chyba że teraz będzie jakiś potworny bleed. Najważniejsze, żeby pyskatego dobrać teraz, nie? Mamy 11 kart w deku. No i dwa razy... Kurde, dwa razy po 3. Musimy dobrać, po prostu musimy dobrać. Jest pyskaty, jest impreza. Dobra, no to gra gitara. Tak na dobrą sprawę fajnie gdyby spasował, ale to się nie zdarzy, jak widzicie. Jest niedźwiedź, niedźwiedzia nie ma. Dobra. Chociaż... A dobra, niech będzie tu już. Też mogłem tu zagrać, bo z pyskatego byłby Morkwark. No to teraz tak. Wiecie co? Leci błogosławieństwo
Modron Freja ma nas w opiece.
tą bestię. Żeby też mieć cmentarz, to pamiętajcie, żeby mieć cmentarz i dopiero wtedy grać Gudmunda, nie? Okej, tu jest adrenalina. Okej. Ja go przebijam. Idealnie tutaj dwie bestie. No i teraz u mnie pyskaty. Kurde. Oh my god. Chyba że...
Czas poharcować!
Wiecie, że to może Hajdawer zrobić? Ja cię kręcę. Nie mam pytań. Nie mam pytań. Nie mam żadnych pytań. Wiecie, że Hajdawer wygrał ten meczyk? Ale rzeź. Można oczywiście grać ten deck z płotką. Ale to było przepiękne. Tarczowniczka. Ja to było przepiękne. Zostawiamy po prostu. I tak mamy na Ceres miliard, nie? A też fajnie, żeby się nie pozaciągać. No, wiecie co? Ten może mieć jakąś pożogę. A to runa. Runa. Jup. A, jeszcze to sobie wyciągnąłem. No to patrzcie, jaka tu jest masakra. Krucza matka była na cmentarzu. Nie wiem, coś pięknego. Rozegrało się to idealnie, nie? On też jeszcze mnie blidował, więc to jest troszkę ciśnienie, bo on chciał mi wyciągnąć Cerys. Ale no, rewelacja. Bestii akurat tutaj nie ma, ale możemy sobie tutaj bestię wyciągnąć, więc to jest na pierwszy.
I tu mamy już lidera od razu. Ziup. I jest szósteczka, to jest bestia, czyli będzie jeszcze treser i mork na koniec. Także to jest nieporozumienie. Idealna runda. Idealna runda.
Bierz ich, Wojtek!
I to zobaczcie, jaką przewagą, nie? Jeśli on będzie miał Ozrela albo Zje, nie wiem, Skolo. Totalna rzeź. No i tak wygląda to Skellige. Rozegrane w miarę fajnie, bo też dobieraliśmy te karty, które chciałem, więc... Co by było, gdyby nie było Cerys w pierwszej, nie? Zobaczcie. To by była kaszana totalna. Zobaczmy podróż. Coś tam nabiłem. 16? Nie wiem, powinno się to... Chociaż to się może zresetować w środku dnia dopiero. Zagramy jeszcze jedną. O cudo, nie? Cudo totalne. Jeszcze prawdopodobnie dzisiaj będzie drugi odcinek od 0 do 0. A tam raczej Nilfgaardem, nie? Gramy. I tak wymienimy się. Jutro będzie na przykład tutaj Nilfgaard, tam będzie Skellige. Ale no, talia fajna. Talia fajna. Oczywiście Cerys przegięta i to... No nie wiem, co tu sądzić. Bo tak abstrakcyjną kartę zrobić to trochę ciekawe.
Zginiesz, robaku.
Ale no Skellige teraz na jednej karcie się opiera. I tak samo ten dzik. Dobra, no to teraz tarczowniczka i mork. I pyskaty już jest. A jeszcze Hajdawer, ach szkoda. No ale wiecie co? A to Hajdawera mogą zamiast Morka. Dobra, tutaj trochę błąd. Bo ten Hajdawer mógłby po prostu wylecieć, a Morkwark teraz nie wyleci. No to tutaj błąd wam powiem. W mulliganie. Ale i tak nie jest najgorzej. Myszowór ewentualnie ma Giga Skorpiona. Też mamy Wildkarla, zobaczcie, jest spoko. Te dwa strzały mogą się ewentualnie na coś przydać, ale to już na jakieś wyższe jednostki, albo na taką piątkę zwykłą. No co no. Tak się zaczyna tutaj po prostu. Ewentualnie możecie chwilkę poczekać, jak jesteście na piątych już kartach, żeby później nadrobić tempo i jesteście na czwórce. To można tak przycisnąć i wtedy może jeszcze jakiś tam hajdawer poleci, jest różnie, ale ogólnie można wtedy próbować. A walniemy w ten sposób, to jest Bruxa, która i tak będzie miała tam więcej punktów.
Ale można też w takiej sytuacji Wildkarla zostawić. Okej, jest mata, tu może scena grać.
Muzyka łagodzi obyczaje.
Zagramy sobie tą bestię, jak najbardziej. I tu ewentualnie uderzenie na larwy. No nie wiem, czy on będzie grał larwy. No może. Może później. Endriaga. Troszkę to z jar. Ja też nie mam morka niestety.
Możesz go pogłaskać, tylko pożegnaj się z ręką.
No i tutaj, wiecie, te zapychacze są dosyć spoko na te bestie. No bo to 7 punktów zrobi, nie? Jak macie jakikolwiek. Fajnie by było mieć Wildkarla, ale ja sobie go teraz dopiero zagram. Teraz sobie zagram Wildkarla. Może Hajdawer by poleciał, żeby mieć po prostu karty na cmentarzu, nie? Bo teraz dobieramy do 9. O, jeszcze jest Krucza, no to świetnie. Ziuta i Mork, <laughs> kurde, co za zestaw. Co za zestaw. I tutaj... Serio? Serio? Czy ja mam idealny zestaw? Wszystkie karty mam. Miazga. To jest największy minus tej talii, jak nie dobieracie, ale tutaj jakiś cud po prostu się zdarzył. Zobaczymy, czy to ugramy, ale jest naprawdę optymalnie. Teraz wiecie co? Czy ten Wildkarl, czy Ziuta? Może ten Wildkarl. I też tu się osłaniam przeciwko jakimś tam strzałami albo manticorom, cokolwiek, nie? Zobaczcie to, tutaj jest dekret od razu na Cerys. Nie zaciągnąłem się ani Hajdą, ani Morkiem. Myszowór też ma jeszcze alchemię, no miazga. Miazga totalna. To trzeba sobie uruchomić, bo później to 12 musi być już na cmentarzu, nie? Też warto mieć Wildkarla i Cerys na pierwszej rundzie. Są takie karty do tempa, najwyżej spasujecie na siódme i tyle. Nie jest dramat.
Nadszedł czas pokuty.
Zaczynajmy więc. Niech Freja wskaże zwycięzcę.
On teraz chyba bestię będzie wyciągał. O! O to mi chodziło. O to mi chodziło. Mamy 27-5. I chyba pas poleci. Chociaż jeszcze myszowora bym zagrał. Ale dobra, niech będzie. Niech będzie. I może mi się uda teraz kartę dograć? Chociaż nie. Chociaż tu bestia poleci za chwilę.
Ile kamieni za wygraną?
A, ten. No to u mnie pas.
Musisz coś tam fajnego, ale on ma teraz pożerkę, więc południca.
Trzeba było schować się w cieniu.
Idealnie, no ale cóż zrobić? U nas wiecie, no, zagrywamy sobie mocne karty w pierwszej i zagrywamy sobie mocne karty w trzeciej, więc nie jest tak, że oszczędzamy jednostki, no. A to jest chyba ogromna siła tego Skellige, ale trzeba uważać na muliganie, nie? No, z tym, że teraz nic się nie może nam złego stać. Niekiedy trzeba będzie grać tego Pyskatego w drugiej, żeby cokolwiek tam wyciągać, nie? Ale najlepiej go na końcu. Najlepiej go na końcu zagrać. Jak już wyciągnęliście błogosławieństwo, jak już zagraliście myszowora, żeby nie było po prostu brików. Może być tam, wiecie, trzecia od końca, druga od końca, obojętnie. Chyba że gracie na Nilfgaard i boicie się ingerencji w cmentarz, no to też uwaga, ale teraz na przykład Ozrel może to wszystko zepsuć, nie? Także Ozrel jakby nam Cerys tutaj pożarł, no to nieźle. Ale no nie pożre ani od razu Cerys i od razu faworyta, więc tam jedna karta zostanie. Ale może tutaj zepsuć sprawę. To wtedy ewentualnie sobie gracie bez Cerys, tarczowniczki można sobie zagrać. Na przykład na błogosławieństwo, nie? Larwa. No to. Szkoda, że maligny nie ma, tak na dobrą sprawę, ale... Szczylimy, szczylimy. Tutaj też bestii nie będzie za dużo. Chociaż nie, dwie jesteśmy w stanie wyciągnąć. Bo będzie Hajdawer i będzie faworyt. To dwie spoko. I jeszcze tutaj na liderze jest jedna. Także pod te bestie w miarę się tutaj da pograć. Te wszystkie takie dodatkowe karty są właśnie bestiami, dlatego taka synergia. A to jest 8 punktów, nie? Tak samo jak treserzy wejdą za full, no to mamy siódemkę. A niedźwiedzie też fajne synergie. Niezłe, niezłe te karty. One robią tak 6-7 punktów średnio za 4. No dawaj, ziom. Nie ma co mi trężyć. Royal. No kurczę, kolejna larwa. Tego raczej nie będę miał jak zbić. No po prostu jedną kartę zbiję. I tyle.
Wiecie co, na razie Gremista. I teraz zobaczcie, że tutaj mamy kruczą, więc warto sobie zagrać najpierw też alchemię, nie? Te 4 punkty więcej. Więc błogosławieństwo albo to, albo po prostu runę gramy. No teraz prawdopodobnie runa, żeby coś tutaj obić. O kurde. Co to będą kikimorki? No to szczerze, szczerze przegraliśmy. <laughs> Tyle wam powiem. Jest rip. Jest rip. Wafelek dzik. Jest rip. No tego raczej nie zrobimy już. Chyba że jakiś morg, ale no, za dużo jest tych jednostek. Uzdrowienie. Co ty rozmawiasz do mnie w ogóle? Dobra, no przegraliśmy. Te kikimory nie do zdarcia. No cóż zrobię? Nic się nie zrobi. Próbujemy może jakiś atak tutaj wyciągnąć.
Jeśli trzeba, to pomogę.
O, wiecie co?
Napełnij nas gniewem.
Ten kapłan, tylko on może mieć pasożyta jeszcze, nie? No nie, no przecież to się tak będzie buffowało. Tu jest 2 i 4 i on ma jeszcze jedną kikimorę. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Z tego nic dobrego nie będzie. No to ten mnie porobił, ale... No cóż tam.
Niech bogini chroni cię od złego.
Cóż się zrobi. I tutaj na Cerys chyba będzie idealnie teraz miejsca. No ten morg na koniec, nie? To teraz wiecie co? To jest nieporozumienie. Nie patrzcie na rywala w ogóle. Nie ma rywala. No i teraz już mogę pyskatego zagrać.
Czas poharcować!
Dobra, mamy dwie bestie. Ach, ten jest tu. Czy ja będę miał miejsce? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No spoko. No i ale patrzcie, co tu się wyprawia, nie? 16. Larwa Endria. Jaka słaba karta. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Taka słabiutka.
Jestem gotowa.
No. Taka zabawa. To już jest full miejsca niestety. Taka zabawa, proszę państwa. Oj, oj, oj. Ozrel. No nieporozumienie. Jeszcze wytworzył, nie?
Dobra, dogramy sobie, zobaczycie, ile będzie punktów. No Goliat już chyba nie odpala. Ja cię kręcę.
Kolejny wrak, kolejny trup!
Ale jakby tutaj był jakiś Dagur. Dagur Rębacz, no, może by zrobił. Dobra, no to mieliście dwie pasywki. Tak wyglądają te dwie talie, tamta jest piekielnie mocna. Jeśli nie macie removala, no to możecie wrzucić do tego deku jakoś Yrden, nie? Oczywiście, że możecie wrzucić Yrden, ale on nie daje wam jakiejś tam synergii, więc coś za coś. Także to jest taki deczek czysty. Mi się podoba, mi się naprawdę podoba, jest kombinacyjny. No widzę, że już nowy dzień tutaj działa, bo dostałem dwie. To się później ogarnie. I tutaj też możecie sobie sprawdzić na tym informacji, nie? Że są te bonusy, postępy. No i cóż, takie Skellige. Moim zdaniem ciekawe, ale no ma kilka mankamentów, oczywiście jak każda talia, ale też ma sporo plusów, także dajcie znać, czym gracie, jaki poziom podróży. No i do zobaczenia następnym razem. Hej, hej.